Prezentuję gołębia o numerze dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia. Jest to nakrapiana samiczka dwuletnia. Wywodzi się z gołębi Figo osiem tysięcy. Także super, super naprawdę gołębia. Ze strony ojca, ale ze strony matki wywodzi się z mojej super samicy pięćdziesiąt cztery zero dwa. Samica, która y, zdobyła pierwszą nagrodę w okręgu w kategorii I, y, czterdziestą piątą y, nagrodę, nagrodę w, w Polsce. Samica, która z lotu siedemset kilometrów wsiadała e, pierwsza, trzecia, czwarta, z pięćsetki później trzydziesta druga. Także naprawdę rewelacyjna samica. Samica, która, czyli babcia te, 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 tej samiczki, była też najlepszym lotnikiem oddziału rocznym, była najlepszym lotnikiem, lotnikiem e, dorosłym lotnikiem jako samica, także no naprawdę super, super samica, która się wywodzi też z olimpijskiej rodziny, z, z, gołębi, o, z gołębia, który przyleciał do mnie od hodowcy Van Hey, który później podarował, znaczy podarował, no, chciałem mu go oddać, ale on nie chciał przyjeżdżać tyle kilometrów. Prosił, żeby został u mnie, to był gołąb z dwa tysiące siódmego roku, po czym później się okazało, że jego siostra była gołębiem olimpijskim, także, także też w ten sposób mi się udało mieć w swojej hodowli bardzo fajnego gołębia. Oczywiście on u mnie latał. Na początku, kiedy nie la-, czyli latał, a nie kusiło mnie go, żeby dawać go w loty, to, to nahodowałem po nim fajne gołębi, które są do dzisiaj. A później, jak już miałem kartę, wszystko, to gdzieś któryś roku mnie skusiło, żeby go dać na lot. No i to wiadomo, co się stało, nie? Ale gołębie do dzisiaj z jego, z jego linii są, są w krwi, czyli krew jego, jego jest w, w gołębiach jeszcze do dzisiaj u mnie. Także tutaj naprawdę babka tego gołębia, super samica. A matka nigdy nie latała, bo została przeznaczona do rozpłodu, także o matce w wynikach nie mogę mówić nic, nie? Polecam.